Każdy, kto ma psa, chyba zna tę sytuację, prawda? Spacer, z naprzeciwka idzie ktoś inny z psem i od razu w głowie zapala się lampka. O, super, niech się poznają. Ale czy na pewno robimy psu przysługę? Zobaczmy, co tak naprawdę dzieje się w jego głowie w takich momentach.
No więc wyobraźmy to sobie. Opiekun z entuzjazmem ciągnie swojego psa na smyczy w stronę drugiego czworonoga. Pies się zapiera, próbuje odwrócić głowę, całym sobą daje znać, że nie, dziękuję, ale cóż, smycz jest nieubłagana. Dla człowieka to taka próba nawiązania psiej przyjaźni, ale dla psa? No właśnie, dla niego to może być coś zupełnie innego.
I tu, wiecie, dochodzimy do samego sedna, bo to, co my często z dumą nazywamy socjalizacją, dla psa jest po prostu zmuszaniem. Wpychamy go w interakcję, na którą być może wcale nie ma ochoty. To jest fundamentalne nieporozumienie, które zamiast zbudować pewność siebie, funduje psu karcję stresu, a nawet lęku.
Trzeba wiedzieć jedno. Zanim pies zacznie warczeć albo szczekać, on już od dawna z nami rozmawia. Wysyła całą serię takich, wiecie, cichych sygnałów, próbując nam coś przekazać. Problem w tym, że my ludzie często tego nie łapiemy. Albo co gorsza, ignorujemy to, myśląc, że to jakieś, no, psie fanaberie.
Specjaliści nazywają to sygnałami stresu. Ale tak między nami to jest po prostu bardzo, ale to bardzo grzeczna psia prośba. Coś w stylu, słuchaj, robi się trochę niezręcznie, może pójdziemy już? To jego pierwszy, taki cichutki sposób, żeby dać znać, że coś jest nie tak.
A co to za sygnały? No na przykład pies nagle zaczyna ziewać, chociaż wcale nie jest śpiący. Albo oblizuje nos, tak nerwowo. Odwraca głowę, to klasyk, jakby mówił, nie patrzę, nic się nie dzieje. Do tego dochodzi całe ciało, sztywne, napięte, ogon wciśnięty pod brzuch. Każdy z tych elementów to kawałek układanki, a całość? To już bardzo jasny komunikat. Daj mi więcej przestrzeni.
I teraz najważniejsze. Taki pies nie jest niegrzeczny. On nie jest uparty. On po prostu komunikuje, mówi jak potrafi. Mówi nam, że sytuacja go przytłacza. A mylenie tego z nieposłuszeństwem to trochę tak, jakbyśmy się złościli na turystę, który w obcym języku próbuje nam powiedzieć, że się zgubił.
No dobrze, a co się dzieje, kiedy te ciche prośby trafiają w próżnię? Kiedy je przegapimy albo, co gorsza, zignorujemy? Wtedy, cóż, pies zostaje sam z problemem. Z jego perspektywy próbował grzecznie, ale nikt go nie posłuchał. A to, co go niepokoi, jest coraz bliżej.
I tu mamy klasyczne zderzenie dwóch światów. Po jednej stronie opiekun z najlepszymi intencjami na świecie. Chce, żeby mój pies się bawił, miał kumpli, a po drugiej stronie pies, który czuje się jak w pułapce, jest przestraszony i co najgorsze, ma poczucie, że to, co mówi, kompletnie się nie liczy. To są dwa różne filmy. Serio.
To proste. Jak nie działa szept, to trzeba krzyknąć. Dokładnie tak samo jest z psem. Jego krzykiem jest właśnie warczenie, szczekanie, czasem nawet kłapnięcie zębami. I to jest kluczowe. To nie jest początek awantury. To jest desperacka eskalacja, ostatnia deska ratunku, żeby ktoś go wreszcie usłyszał.
Może to zabrzmi mocno, ale taka jest prawda. Gdy pies warczy, to znaczy, że już jest za późno na subtelności. To znaczy, że cała litania jego wcześniejszych próśb została, no cóż, zignorowana. Warczenie to jest czerwona kartka. To jest sygnał alarmowy, który mówi: moje poczucie bezpieczeństwa właśnie legło w gruzach.
No dobrze, wiemy już, czego unikać. To teraz pytanie, jak to robić dobrze? Bo na szczęście istnieje inne wyjście. Proste, oparte na szacunku i co najważniejsze, takie, które wzmacnia więź z psem, a nie ją rujnuje.
Cała filozofia sprowadza się właściwie do trzech prostych kroków. Krok pierwszy – obserwacja. Po prostu patrzmy na swojego psa i uczmy się jego języka. Krok drugi – dystans. Zamiast iść na czołowe zderzenie, omijmy drugiego psa szerokim łukiem. To dla nich o wiele bardziej naturalne i mniej stresujące. I krok trzeci, absolutnie kluczowy – dajmy psu wybór. Chce podejść? Super. Nie chce? Też super. Jego nie jest tak samo ważne, jak jego tak.
Właśnie tu chodzi o zmianę myślenia. Spacer to nie jest nasz projekt. Spacer jest dla psa. To jest jego czas na węszenie, na odkrywanie świata, no, na bycie psem. To nie jest jakiś test z życia w społeczeństwie, z którego musi dostać szóstkę, żeby nas uszczęśliwić. Chodzi tylko i wyłącznie o jego komfort.
I teraz, co z tego wszystkiego mamy? Jaka jest nagroda za to, że stajemy się, powiedzmy, adwokatem naszego psa, a nie jego traserem? Odpowiedź jest bardzo prosta, a jednocześnie bezcenna.
Tą nagrodą jest zaufanie. Tak po prostu. Zaufanie. Pies, który wie, że jego człowiek go słucha, że go rozumie i w razie czego obroni. Taki pies zaczyna traktować swojego opiekuna jak bezpieczną bazę. A z tego rodzi się więź, która jest po prostu nie do podrobienia.
I to zdanie w zasadzie mówi wszystko. Szanowanie granic psa to nie jest jakaś fanaberia czy nadopiekuńczość. To jest serio najprostszy przepis na relację, w której pies czuje się bezpiecznie, wie, że jest rozumiany, a pies, który ufa, to po prostu szczęśliwszy pies. I o to w tym wszystkim chodzi, prawda?
Więc może następnym razem na spacerze warto na chwilę się zatrzymać, spojrzeć na swojego psa i zadać sobie to pytanie. Co on tak naprawdę próbuje mi teraz powiedzieć? Bo zobaczenie świata jego oczami to naprawdę może zmienić wszystko.